Kolejna vlogerka. Tak. Problem? Wieczne narzekanie, szukanie pierdyliarda wad. Ciągle te same tematy wałkowane w ten sam sposób. Po co? Dlaczego? Czy ci ludzie naprawdę tak patrzą na świat? Negatywność, pesymizm. Dobra. Są rzeczy, na które można, a nawet trzeba narzekać. Wydaje mi się, że każdy narzeka. Ja też. I to jest okej. Prawie wszystko w umiarze jest okej, tylko gorzej, kiedy ktoś automatycznie, gdy na coś patrzy, widzi najpierw tego złe strony, nawet kiedy one nie przeważają. Typowy przykład ze szklanką. To jest tak, że oni z reguły widzą szklankę do połowy pustą. A ja mogę spojrzeć na to tak. Właśnie stojąc w środku lasu dostałam szklankę do połowy wypełnioną wodą. Zajebiście. Czy to na temat? No, zależy. Wizytówka kanału. W skrócie. Właśnie to między innymi chcę na nim pokazywać, że można patrzeć na ten świat nieco bardziej pozytywnie, że po prostu można inaczej. Ja jestem TheSoapy, czyli Mydlana.
Ej, masz szczotkę?
Tak więc jeśli w jakiś sposób zainteresowała Cię moja osoba, to co mówię i tak dalej, no to zapraszam Ciebie na mój kanał. A nuż spodoba Ci się na tyle, że zasubskrybujesz. Także mam nadzieję, że do zobaczenia i bao!